Wyobraźcie sobie świat pełen magii, przygód i mocy, gdzie czarodzieje i trolle spotykają się na szczycie majestatycznych gór. Tak właśnie zapowiada się kontynuacja wyjątkowego musicalu Wicked, który zdobija serca widzów na całym świecie. W ostatni weekend do kin na całym globie trafił film Wicked, Na dobre, będący sequelem pierwszej części, która zdobyła uznanie i dwie prestiżowe nagrody Oscara. Pierwsza odsłona tej fantastycznej opowieści nie tylko oczarowała publiczność, ale również zdobyła uznanie krytyków za znakomitą scenografię i kostiumy, co potwierdziły liczne nagrody w branży filmowej. Wydaje się, że z emocjami związanymi z drugą częścią powróciły również wspomnienia o cudownym świecie Oz, a tłumy widzów z chęcią powracają do kin, aby odkryć nowe losy Elfaby i Glindy. Z wstępnych analiz wynika, że Wicked osiągnęło fenomenalny wynik na przedpremierowych seansach, co przypisuje się nie tylko popularności oryginału, ale także wspaniałej obsadzie z Cynthią Erivo i Arianą Grande na czołowych rolach. Film już w pierwszym weekendzie po premierze przyciągnął licznych widzów, przynosząc dochody rzędu 68 milionów dolarów i ustanawiając tym samym rekordy w skali całego roku. Ale co sprawia, że ten film odnosi tak wielki sukces? Część fali popularności można odnaleźć w tym, że Wicked jest pierwszą ekranizacją broadwayowskiego musicalu, która zdobyła taką popularność i uznanie na dużym ekranie. Hollywood wydaje się być gotowe na przyjęcie tej magicznej produkcji, a rezultaty, które osiągnęła, są dla wielu zaskoczeniem. Warto jednak zaznaczyć, że sumy te obejmują również seanse przedpremierowe, pokazy na platformach streamingowych oraz wydarzenia specjalne. Krytycy filmowi w różnym stopniu oceniają nową produkcję, pozostawiając widzów z mieszanymi odczuciami. Na platformie Rotten Tomatoes druga część zdobyła około 70% pozytywnych recenzji, co porównując do 85% pierwszej części, może sugerować, że może brakować jej nieco magii. Z kolei widzowie przyznali jej ocenę 90%, co jest dość interesującym kontrastem. Recenzje z portalu Filmweb wskazują, że film choć nieco słabszy, to wciąż ma w sobie magię, jaką kochają widzowie. Krytyk Marcin Pietrzyk pisze, podział na dwie części okazał się ciekawym posunięciem. Część pierwsza jest po prostu świetna, jednak druga nie dorównuje jej jakością. Z kolei Jakub Popielecki dodaje, że choć kontynuacja jest mniej emocjonująca, to dzięki mniejszemu hype'owi może być odbierana lepiej. Produkcja Wicked doczekała się jednak wyjątkowych aktorek, które przyciągają uwagę swoją chemią na ekranie. Wszyscy czekamy z niecierpliwością na dalszy rozwój fabuły, czy tajemnic takie jak miłość między Elfabą a Glindą zostaną wyjaśnione w bardziej otwarty sposób. Wszystko to pokazuje, jak potężnym zjawiskiem jest dzisiaj Wicked, trochę magii, trochę dramatu, a wszystko to podlane odrobiną humoru. Czy studio Universal zaryzykuje więcej w przyszłości tej serii? Czas pokaże, ale jedno jest pewne, magia Oz wciąż przyciąga licznych widzów. Czy zatem Wicked zostanie hitem tego roku? Dla wielu odpowiedź na to pytanie kryje się w nadchodzących weekendach w kinach, ale jedno jest pewne, nie można przejść obojętnie obok tej niezwykłej historii. Nie pozostaje nam nic innego, jak tylko wnikliwie obserwować, jak potoczą się losy tej wciągającej opowieści.